Siema, siema, jestem MrFanatyk07. Dzisiaj nagramy gameplay z gry Counter-Strike 1.6. Jest to mój pierwszy gameplay, więc proszę o wyrozumiałość. Ze mną będzie nagrywał mój starszy brat Prejdak 1060 Kamil.
Siema, nie w rajdach, po raz czwarty, starszy brat. No ale kij z tym.
No, wytłumaczę wam ogólnie, o co chodzi. Gram na serwerze.
My, wytłumaczymy.
No, my wytłumaczymy, ja z Kamilem, o co chodzi w tej grze.
<laughs>
Gramy na puchatku na
Ile debil. Fuck, ale tych much tutaj masz w kija.
serwerze Free for All. Free for All, ale to jest jedna z typu serwerów, bo jest też Jailbreak, Deathrun, itp. Itd.
Zombie mod.
No, zombie mody.
Diablo mody, no ale kurde, po co wymieniać to wszystko?
No, za dużo ich aż.
To się możecie dowiedzieć. Taki typowy gameplay z gry, a nie taki mówiący.
Miałem przerwę od gry 2 miesiące, więc mogę bardzo cienko grać, wiecie, jak to jest.
No ale niektórzy mogą nie wiedzieć.
No, bo nie grałem w CS-a, ale mam nadzieję, że im się zachce po tym gameplayu.
No. Oby.
Wybieramy inter zawsze na 0.01, inaczej admin może nam dać bana.
Za wyższy interp.
Mamy takie spraye.
Ups, flash. Ale...
O, i zabili mnie.
Ups. Okej. A bo ty gniew masz nick.
Zabili.
A.
Tu są koksy, wiecie, bo to jest puchatek bardzo znany w Polsce serwer.
No. Z wiaderka szczególnie możecie go znaleźć. Na wiaderku. Na takie forum wiaderko. To też bardzo znane.
Tak.
Kosiarz.
Są tu różne bronie. Ten, co teraz tutaj ma Night, kosiarz, on ma Digla, tak, Digla.
Digla. Digl, taki pies jest też.
On bardzo dobrze strzela, lecz wolno i ma tylko 7 naboi w magazynku.
Tylko każdy jeden nabój może być śmiertelnym.
No tak, bo jedno trafienie w głowę i przeciwnik umiera. A 4S teraz ma AWP. Jeden strzał nawet w nogę i przeciwnik może umrzeć.
Tylko zależy też, jak trafi i jaki będzie łut szczęścia.
Tak. Zależy, ile też ma HP, bo są niektóre serwery, w których jak się zabije przeciwnika, mogą dodać HP. Na przykład jak przeciwnik ma 130 HP i mu się trafi z AWP, tak, z AWP w nogi, to przeciwnik może nie dednąć i tyle.
To ktoś wtedy może mieć VIPa. No dokładnie.
Może mu zostać na przykład 10 HP. O, zmiana mapy.
To jest takie coś. To jest takie coś, że jeden ładuje do ciebie z M4, a drugi do ciebie i wtedy HP ładuje się nawzajem, ktoś się zabić nie mogą wtedy.
No właśnie, <laughs> no tak.
No praktycznie.
O, ta mapa, tu trzeba
A ja nie znam tej mapy.
Tu trzeba uratować takich kolesi.
Zakładników.
Tak, USP, kupuję granata, flesza oślepiającego.
Flashbang.
I o to chodzi, żeby tego tutaj, to jest zwykły gracz, wydostać do helikopteru, który jest na zewnątrz, a go pilnują terroryści.
A. Coś jak w SWAcie, jeżeli graliście w SWATA, to będziecie wiedzieli, o co chodzi.
Tak, tylko tu teraz szukam wyjścia, bo nie pamiętam. O, chyba tędy się wychodziło, gdzieś. O, no.
Wow. Jaki Marcin z Digla.
A i tak jak mówiłem, Big jest tu najlepszy z pistoletów, więc tak.
Jednoręcznych.
Tylko że ja miałem USP, USP jest szybsze, no niestety nie wygrałem tej walki.
12-strzałowiec.
Tak. Jest też M4, najczęściej kupowana przez CT-ków i AK, najczęściej kupowany przez terrorystów.
Znaczy, może nie najczęściej. A dobrze, nie, już nie.
Najczęściej z tych karabinów.
Wiem. No.
Tak.
Tylko ja jeszcze chciałem dodać, bo jak ktoś może nie grał, to nie będzie wiedział. AK jest tylko u terrorystów, a M4 tylko dla policjantów. Chyba jeżeli terrorysta zabije policjanta, to może podnieść jego broń. Ale tak to normalnie, to terrorysta nie może kupić broni, którą posiada antyterrorysta.
Tak, właśnie, tak jak Kamil tu mówi, to tak jest.
No dokładnie.
W CS-ie Counter-Strike też również można gadać przez mikrofon, naciskając K, literę K.
Znaczy zależy też, jak to sobie to ustawi.
Tak, ale najczęściej wszyscy mają na K OPS 13 HP, ale to mało ważne.
Trochę cię zagaduję. No, postaraj się, koksie.
Tu chodzi tylko o to, żeby pokazać wam, co to za gra. Nie chodzi o to, żebym miał staty 20-0.
Ta gra ogólnie nie ma fabuły. No po prostu taka bezfabularna moim zdaniem to jest gra. Nie wiem czemu. Bo moim zdaniem powinna być jakaś, chociaż kawałek fabuły, taki single player.
Tak. Tak.
Finio.
Bo wtedy tylko można grać z botami albo przez internet, co trochę przynudza i na przykład po 3 miesiącach grania może się znudzić.
No, trochę dużo. Niektórym może się nawet znudzić po 2 godzinach, jeżeli nie pasują komuś FPS-y.
Tak. Tak, tylko że na Steamie to inaczej wszystko wygląda, lepsi przeciwnicy, lepiej się każdy gracz nauczy grać. No, dzięki Steamowi większość graczy może się poznać i może zostać adminem, bo na takich serwerach jak na przykład Puchatek albo Hesjama, tak jak tutaj mamy,
Może się poznać. Właśnie.
to żeby mieć admina trzeba mieć Steama obowiązkowo i nie ma takich wyjątków jak na przykład rodzina, bo to są porządni gracze, porządni adminowie i tam nikogo nie obchodzi, czy to brat, czy ciocia, czy wuja, czy chrzestny, czy mama, czy tata.
Mini.
Tam każdy musi mieć Steama na admina i kropka.
O, tak jak widzimy, tu gdzieś będzie helikopter. O, tam był helikopter.
A tak jak w tym obrazku, babcia grająca w Counter Strike'a.
Tak, tam był helikopter. To tam trzeba doprowadzić
Tego. Zakładnika.
zakładnika.
Kupiłeś sobie tego.
SMG.
No.
Bardzo szybki karabin.
Chciałem powiedzieć MP5, ale to chyba nie to.
Nie, to nie to. To jest...
No, MP5 inaczej wygląda trochę.
Tak, to jest SMG.
Zawsze mi się to wymieszają.
Bo tu są podobne te niektóre bronie.
Tak, tylko w tym moim texture packu takim jakby, który miałem z grom, to MP5 to w ogóle jak bazuka wygląda.
A propos, właśnie jest kilka tekstur paków, w których zmienia się wygląd postaci i broni, właśnie tak.
Broni, postaci, miejsc.
O, headshot.
Ale bania!
I tak, to jest AK. Tutaj powinien już być nasz zakładnik, którego nie widzę.
Znaczy zakładnik, to bardziej taki...
Opóźnienia jakieś mają.
Jak to było? No zapomniałem.
Nie, tu po prostu, tutaj jak się naciśnie tab, to widać, kto ma napisane VIP.
Obraniać go musicie, taki jakby szef.
Tutaj widać, tak, można wiedzieć, kto jest zakładnikiem takim jakby.
Takim jakby kimś, kogo trzeba obraniać.
Tak, tak.
Dobra, po co my to tłumaczymy? Chyba każdy będzie wiedział, o co chodzi.
Każdy już zrozumiał chyba.
Chyba raczej. O.
Tak. Trochę mi się przycina, ale to szczegół, tak.
No, raczej lagów wielkich nie ma.
Naciskając literę L można ukucnąć, a spacja skoczy. To każdy powinien wiedzieć po innych grach.
Z każdego FPS-u powinno takie coś być, więc...
Tak. O.
O, pięknie. O, ale się zdjął. AWP.
No, tak jak mówiłem, za WP można na raz zabić. Teraz to jest DIG, to jest USP, które bardzo... O, to M4 była, która ma tłumik, dzięki któremu ciszej się strzela.
Ale celniej strzela się bez tłumika.
Tak, bez tłumika. Tu gorsza celność, popatrzcie.
Tak.
A tu...
A rozrzutność jest wtedy zbyt wielka z tłumikiem. Ups. Igi cię zdjął.
No, Igi. Tak jak mówiłem, większość tych, których stać, ma M4 u CT-ków.
No co tu dodać?
To jest shotgun, który
No jest dużo rodzajów broni, takich jak w każdym FPS-ie szczególnie. Z każdego FPS-a można wyjąć jakąś tutaj broń, tak? Znaczy na przykład bazuki to tutaj nie znajdziecie. Wiem, że w Call of Duty może być, no ale tutaj nie ma takiej broni, bo chyba że w specjalnych modach. Ale ogólnie podstawowe bronie takie jak AK, MP5, M4, Deagle i różne inne rodzaje pistoletów tutaj są. Jest również broń, której nie trzeba kupywać. Nazywa się kosa, czyli ogólny knife, nóż, którym ofiarę można zabić na dwa razy klikając prawy guzik,
lub na raz, jeśli się wyceluje w głowę.
ale można również zabić ją na jakieś 8 razy lewym guzikiem, lewym przyciskiem myszy, żeby to jakoś lepiej brzmiało.
Hej.
Coś długo ta runda trwa.
Coś się nie pyka, Przemek.
Nie mogę, no 2 miesiące przerwy już mówiłem.
No w końcu. 2 miesiące, 2 zabicia, a dzielone na 2 to 2 zginięcia. Razy 2.
O, z SMG go zabił. SMG jest bardzo szybki i no, silność strzałów ma taką średnią.
Ja powiem, że się na pudełko gry na fali zapatrzyłem. Nie będziemy takiego jakby let's playa z tego kręcić.
Ta runda zbyt długo trwa już.
Właśnie przy okazji.
O, to był piękny.
Paka w Terro.
O, na innych mapach takich jak Dedus, Dedus 2003, no i na wszystkich D, gdzie jest początek D i później podłoga, no takie różne, to terroryści muszą położyć pakę w wyznaczone miejsce, a CT musi ją, jak terroryści podłożą, to musi ją rozbroić, ale najlepiej jak terroryści bronią BS-ów tak zwanych, tam gdzie podkłada się pakę, i żeby terroryści nie podłożyli paki.
Del Dorado, de Westwood. D po prostu. Czyli bomba.
A na mapach jak to było, co się ratowało tych?
Zakładników to była Assault.
Tego
Assault to było.
nie, poczekaj, ale jak to było, może na którejś mapie jest. O, na CS, CS podłoga, na przykład CS of Five, CS, no tak.
Assault też było Office. Tak.
Ratuje się zakładników, CT musi iść w wyznaczone miejsce tam, gdzie zakładnicy, wziąć ich za pomocą przycisku E i doprowadzić do respa.
Dobra.
A
Okej.
terroryści zabijają CT-ków, aby nie doszli do zakładników.
Dobra, może by się teraz zajął grą. Patrzę na taki specjalny minutnik. Mało czasu nam pozostało.
Tak, 3 minuty, zaraz będziemy się zwijać.
I 40 sekund.
Tak, jeszcze jedna runda.
O rany. <clears throat> Nikt nie jest ranny jak coś. <laughs>
No, nikt nie jest tu ranny, żeby nie było. Nikt nie ma ran.
No, jak widzę... O, CT wygrało. Myślałem, że Tero wygrał. Dobra. Może Przemek będzie grał, ja się będę starał coś powiedzieć. No, ale na razie nic mi nie przychodzi do głowy.
O, flash, kurde, oślepia.
Tak. Aha, właśnie. Ja tu powiem, ty Przemek się zajmij grą. Są jeszcze dwa granaty. Granat wybuchowy. Dla niektórych znany odłamkowy granat, czyli wybuchowy. I smoke, czyli granat dymny, którym można zadymić obszar, w którym znajduje się granat. Może on przysłużyć do obrony, że możecie sami siebie zadymić i uciec wtedy, wykorzystać to do ucieczki. Lub możecie... Czemu swojego nawalasz?
A to mój, ja pomyliłem go z terrorystą.
<laughs> A możecie również...
Tacy podobni.
Wow.
Zamordowany i koniec.
Coś go nie obroniłeś.
Koniec rundy, bo zabili.
No. A Nie pamiętam, na czym skończyłem, ale dobra, kij z tym.
Granat dymny jeszcze jest, tak, który zasłania flash,
No mówiłem. Już mówiłem. Aha! I można go rzucić na ofiarę swoją, aby zasłonił jej celowanie. Ale do tego przydaje się również flashbang.
który oślepia.
Tak.
Ekran staje się biały, nic nie widać.
Tak jak tutaj niedawno było widać. I już się nie powtarzajmy, bo już wszystkie granaty są wymienione. Na pewno bronie.
No, ale tu jest
A, najdroższą... Coś nie wyszło.
A ten, jeszcze jest to, że skanować można, na przykład tam jest przeciwnik i mogę tam strzelać i go można zabić tak przez ścianę.
Ja powiem. Krowa. A, skanować właśnie. Ale na niektórych serwerach tak nie można.
Tak, jeśli to head admin włączy, to tak można, ale jeżeli nie, to...
Dobra, zajmuj się grą, bo coś ci nie pyka na razie.
Dobra, szybko, szybko mów.
Zostało nam...
Minuta.
No właśnie.
Szybko, szybko.
Może pójść do Terro. Jeśli by... Może lepiej poszło.
Szybko mów, mów. Najdroższym pistoletem, tak jak Kamil to mówi, zaraz powiem.
Ja powiem. Karabinem. Najdroższym karabinem w grze jest przez wielu znana krowa. Nie pamiętam pełnej nazwy. Miała w magazynku 100 naboi. I o, właśnie to jest to. Kosztuje 5750. W magazynku ma 100 naboi, a przy kupnie jeszcze tam masz takie, jak to się nazywało, takie magazynki dodatkowe, liczy się w nich 200 naboi. Krowa, no cóż, ma bardzo dużą rozrzutność. No i co tu powiedzieć?
To...
Strzela bardzo wolno.
Dobra, no już kończymy.
Faktycznie.
Dzięki za uwagę.
I w ogóle.
Subskrybujcie i w ogóle.
Taki mały guzik gdzieś tam na dole.
Żółty guziczek. Dobra, cześć wam, pozdro. MrFanatyk07 i 10.
I 1060 Kamil. Nara.
Pozdro.